Dekarz. Szukasz zawodu, który przyniesie stabilność finansową i pewność pracy? Rozważ zostanie dekarzem, czyli człowiekiem od montażu pokryć dachowych oraz obróbki blacharskiej. Najlepszym sposobem wejścia do tej branży jest ukończenie 3-letniej szkoły zawodowej o specjalności dekarz i zdanie egzaminów końcowych. Można też ominąć szkołę i pracując pod okiem mistrza zdobywać doświadczenie. Po 3 udokumentowanych latach pracy można zdawać egzamin na takich samych zasadach jak po szkole zawodowej. Początkujący pracownik będący pomocnikiem może liczyć na około 50 zł na rękę za godzinę pracy. Pensja dekarza z doświadczeniem to już około 10 tysięcy złotych. Próbując swoich sił za granicą, możemy liczyć na znacznie wyższe zarobki. Norwegia około 17 tysięcy złotych, Holandia 18 tysięcy złotych, Szwajcaria 30 tysięcy złotych. Daj suba i wpadaj po więcej.